Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia czternastego sierpnia mówi nam o wierności. O wierności w małżeństwie. Chrystus zadane przez faryzeuszów pytanie, czy wolno oddalić żonę, kobietę z jakiegokolwiek powodu, odpowiada, że nie. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. I do tego zwraca się, wyjaśnia, zwraca, mówi o jak jest w Starym Testamencie, co mówi Stary Testament, choć też i faryzeusze na Mojżesza, odnosili się do Mojżesza i też mówili, że Mojżesz jednak im dał taki przepis, że mogli oddalić żonę, nie tylko ze względu, że była niewierna, że cudzołożyła, czy, ale także w, w czasach Chrystusa można było oddalić żonę ze względu na tak zwaną, że zupę przypaliła. To też każdy mógł małżonek ją oddalić, oddalić do domu. Jeśli miała gdzie do kogo wrócić, wróciła. Jeśli miał kto ją przyjąć, rodzice, to przyjęli, to była szczęśliwa. Gorzej było z taką kobietą, która nie miała już rodziców, nie miała domu rodzinnego. Po prostu szła na ulicę i żebrała, aby mógł się, móc utrzymać się. I Chrystus daje wyraźnie, mówi wyraźnie, że nie wolno oddalić żony bez żadnego powodu. Nie ma takiego, takich możliwości. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. I nie tylko tutaj chodzi o małżeństwo, ale także, moi drodzy, chodzi o wierność naszą we wszystkim, w każdym naszym powołaniu, czy to w powołaniu do małżeństwa, czy to w powołaniu do kapłaństwa, czy też w powołaniu do, do życia w samotności. Każdy nas ma jakieś powołanie i Pan Bóg pragnie, abyśmy byli wierni temu powołaniu. Także czternastego sierpnia obchodzimy wspomnienie świętego Maksymiliana Marii Kolbego, który oddał życie w Auschwitz za Franciszka Gajowniczka. Śledząc jego życie, możemy zauważyć, że był wierny ideałom, które sobie nałożył, ideałom płynącym z Ewangelii Chrystusowej, ideałom płynących z nauki Kościoła. I do końca, aż po śmierć, był wierny. I my, moi drodzy, bądźmy wierni na, za przykładem świętego Maksymiliana Marii Kolbego, za nauką płynącą z Ewangelii. Bo łatwo jest zgrzeszyć, łatwo powiedzieć, a to nic się nie stało, jeśli jesteśmy w niewiel- małych rzeczach niewierni. Ale jeśli jesteśmy w małych rzeczach niewierni, to i będziemy i w wielkich niewierni. Bądźmy wierni nauczaniu Chrystusowemu. Amen.